I drodzy Państwo, za nami serwis informacyjny, więc ja witam się z Państwem ponownie w programie Galaktyka Pomerania na żywo ze studia Telewizji Pomerania w Centrum Handlowo-Rozrywkowym Galaxy. Ja nazywam się Alicja Wierbicka i będę z Państwem do godziny 19. Ze mną jest już kolejny gość, no jakby nie mogło być inaczej, wchodzimy za chwilkę, już prawie 2 dni nam zostały do nowego 2015 roku, więc moim Państwa gościem jest pan Edward Gardasiewicz, astrolog. Dzień dobry.
Dobry.
No i rozmawiać będziemy o tym nowym 2015 roku. Jaki on będzie, bo takie prognozy pan również przygotowuje.
Tak, każdego roku przygotowywane są prognozy związane z najbliższymi miesiącami. Zresztą człowiek w naturze swojej ma potrzebę spoglądania w przyszłość. Powiedzmy, taką dobrą okazją jest podział na tych 12 miesięcy, które określają rok. Oczywiście spoglądając w przyszłość, patrzy się na różne aspekty, na różne przejawy oddziaływania planet i oczywiście to jest w kręgu, w gestii zainteresowania astrologa.
Więc jaki będzie ten 2015 rok?
Zacznijmy od takiego bardzo ogólnego przyporządkowania do tradycji chaldejskiej, którzy to Chaldejczycy, czyli inaczej astrologowie z Mezopotamii określali każdy rok pod względem przynależności planetarnej. I rok 2015 jest rokiem, który związany jest z wpływem planety Jowisz. Jowisz uchodzi w astrologii za planetę przynoszącą szczęście. Jest to planeta, która ona ma zresztą przydomek Wielkie Szczęście. I można powiedzieć, że planeta ta, jeżeli włada rokiem, daje możliwość, daje szansę na ekspansję, powodzenie, sukces, zarówno dla indywidualnych osób, jak i organizacji czy jakichś inicjatyw.
Czyli to oznacza, że dla każdego tutaj znajdującego się, dla każdego człowieka na Ziemi ten rok 2015 będzie szczęśliwy?
Ujmując to ogólnie, można to tak generalizować, natomiast oczywiście są losy jednostkowe, mogą się układać one różnie, ale ogólny klimat jest sprzyjający. Jowisz na pewno pozwala spojrzeć na pewne sprawy optymistycznie i ten optymizm będzie się udzielał w mniejszej czy większej części dla każdego z nas.
Jak gwiazdy wpływają na ludzi? Wiadomo jest, że fazy księżyca wpływają na przypływy, odpływy, ale jak gwiazdy wpływają na nas?
Nie jest takie jednoznaczne i proste, jak spotykamy w popularnych przedstawieniach gdzieś tam w prasie, czy w takich powiedzmy krótkich spotkaniach. Natomiast rzeczywiście w chwili urodzenia każdy z nas otrzymuje swój unikalny układ planetarny. Oczywiście planety te znajdują się na tle konstelacji niebieskich. No nie wnikając w szczegóły, bo jest tam pewne przesunięcie, można powiedzieć, że właśnie ustawienie ich w określonych partiach, rejonach nieba oraz wzajemne odległości pomiędzy nimi powodują to, że osoba może być pogodna, a może będzie mrukiem, może mieć szczęście w finansach albo tego szczęścia nie mieć. Pewne tendencje się uwidaczniają i są oczywiste, niektóre natomiast są głęboko ukryte i właśnie jak gdyby celem współczesnej astrologii, astrologii nurtu humanistycznego, który ja prezentuję, jest wydobywanie tych potencjałów, które można w sposób pozytywny wykorzystywać w życiu. Więc można powiedzieć, że horoskop, choć nie determinuje, to bardzo określa i bardzo podpowiada, jaką drogę wybrać, tak aby ona była najbardziej skuteczna i korzystna.
Od astrologii do numerologii jest dosyć blisko. Tak pan powiedział sam nam przed wejściem na antenę. To będzie rok pod znakiem ósemki, tak?
Tak. To jest prosta operacja. Należy dodać cyfry, które składają się na datę i wychodzi nam ósemka. I oczywiście ósemka również ma swoje ezoteryczne znaczenie. Ósemka nawet swoim wyglądem przedstawia symbol nieskończoności. Jest to odniesienie się do wszechświata, do uniwersum. Właściwie daje nam nieograniczone szanse, pole do popisu. Ósemka jest przypisana do finansów, do władzy i do możliwości korzystania z przywilejów, które ta władza daje. Jest niezwykle pomyślna dla biznesu oraz dla wszystkich tych, którzy no, w sposób praktyczny, bardzo konkretny i materialny postrzegają świat. Można powiedzieć, że jest rozwojowa, niesie sobą bogactwo i sukces.
To znaczy, że osoby, które są też numerologicznymi ósemkami, ten rok będzie dla nich szczególnie sprzyjający.
Ósemka, ta ósemka, rok ósemki. Tak.
To wtedy ten rok będzie szczególnie sprzyjający dla nich?
No, mogą liczyć na więcej szczęścia, tak? Będą poprzez tą wibrację numerologiczną, można powiedzieć, bardziej akcentowane, bardziej wspierane. To też nie jest takie proste w numerologii, bo tam się wchodzi w takie cykle, rok pierwszy, drugi, tam do dziewiątego, tak, to jest związane z fazami, z przejściami, ale tak, to jak jest ósemka, to dla ósemek nie, najgorzej nie jest.
Ja próbuję to tak zrozumieć, no tak prosto staram się, to jest dosyć trudne. Jak to wygląda w innych kulturach?
Wiem, że wiele osób obserwuje także astrologię chińską. I w astrologii chińskiej Nowy rok nie pokrywa się z początkiem naszego roku kalendarzowo, bo jest to związane z datą, ja sobie tu spojrzę, 19 lutego. W tym dniu rozpoczyna się nowy rok chiński i wkraczamy w rok drewnianej kozy lub też owcy. To zamiennie, tak? Mi się bardziej podoba drewniana koza. No jeżeli patrzymy na to z tej perspektywy, to ten znak, ta drewniana koza, ona właśnie nie jest taka za bardzo jak ta ósemka wcześniejsza do biznesu, nie jest też taka ekspensywna jak ten Jowisz, bardziej kładzie nacisk drewniana koza na relacje z innymi osobami, na budowanie przyjaźni, szukanie porozumienia. Jest trochę taka, bo to drewno, więc jest taka trochę artystyczna. Powiedzmy tak, kozie bym finansów nie powierzył. Tak?
<laughs> Rozumiem. Planety wchodzą w konkretne znaki.
Mhm.
W tym 2015 roku Jowisz wejdzie w znak Panny, dobrze mówię?
Tak, tak.
Dobrze zapamiętałam. Co to oznacza dla nas?
Generalnie planety zmieniają swoje ustawienia, no można powiedzieć nieustannie. Natomiast no właśnie my poprzez podział na jakieś tam dekady, okresy, no mówimy, że na przykład w tym roku będzie miała planeta ingres taka albo inna. I tak, Jowisz będzie wkraczał do Panny 12 sierpnia, opuszczając znak lwa. W astrologii postrzega się znaki troszeczkę inaczej niż jest to popularne, bo nie szukamy cechy personalnej osoby, że to jest panna, to jest lew, tylko szukamy w danym znaku pewnej przestrzeni, w której mogą realizować się określone zagadnienia i zdarzenia. Znak panny związany jest generalnie z uporządkowaniem, z dokładnością, z konkretem, z analizą. Znak panny w szczególności odwołuje się do spraw związanych ze zdrowym trybem życia. Więc to będzie niejako takim na sztandarach dla Jowisza w znaku panny. Zdrowa żywność, ale również medycyna. Możemy w drugiej połowie roku 2015 spodziewać się jakichś odkryć, badań ważnych medycznie, może jakichś przełomowych. Może znajdą się leki na jakieś bardzo ciężkie, trapiące ludzkość choroby. To wszystko przed nami. To jak gdyby to z własnym dobrodziejstwem znak Panny wprowadza. Ponadto znak Panny to jest pracowitość i przy Jowiszu miejmy nadzieję, że każdy z nas znajdzie swoją wymarzoną pracę i będzie mógł się realizować za dobre wynagrodzenie. To może dać znak Panny wzmocniony obecnością Jowisza. Jest jeszcze druga planeta, Saturn. Ona zmieniła dosłownie kilka dni temu swoje położenie, bo przez długi okres, to jest ponad 2 lata, przebywała w znaku Skorpiona.
Obecnie jest w znaku Strzelca i w zasadzie przez cały 2015 rok w tym znaku Strzelca będzie, natomiast ona, bo planety poruszają się do przodu, jak i do tyłu, ale w sensie nie astronomicznym, tylko jak my to widzimy z Ziemi. Więc wchodząc w ten ruch retrogradacyjny od 15 czerwca do 18 września na chwilę zawita do Skorpiona, więc ten odcinek czasu trzeba wyłączyć, a reszta, cały rok, to jest znak Strzelca. I Saturn będący w znaku Strzelca jako planeta, od tego zacznijmy, jest planetą restrykcyjną. Jest planetą, która odpowiada za działania w przestrzeni, gdzie liczy się konkret, dokładność, precyzja. Nie, można powiedzieć, nie toleruje powierzchowności. Wkraczając do znaku Strzelca, który określa rozmach, sferę szerokich działań, szerokie pole do popisu, ten znak daje, mówi, podkreśla rolę spraw międzynarodowych. Więc obecność Saturna będącego w znaku Strzelca jest niezwykle ważny dla polityki międzynarodowej oraz tego, co się w tej przestrzeni dzieje. Nadmienię tylko, że horoskop Rosji, bo każdy kraj również posiada swój horoskop, to jest słoneczny Strzelec. Oprócz tego w horoskopie Rosji jest jeszcze Mars, bóg wojny, i jest tam jeszcze jakaś jedna planeta, w tej chwili nie pamiętam, musiałbym zaglądać, ale nas interesuje Mars przede wszystkim. Ten Saturn będzie zbliżał się do pozycji Marsa i napięcia, które towarzyszą postawie Rosji, na pewno w roku 2015 nie wygasną.
A będą jeszcze silniejsze, możemy o tym powiedzieć?
Tak, ja przed programem zaglądałem również do horoskopu Stanów Zjednoczonych, spoglądałem w horoskop Baracka Obamy, spoglądałem, co się dzieje u Miedwiediewa i u Putina. I powiedzmy to, co się dzieje w horoskopie Rosji i w horoskopie Putina, to są tak bardzo, bardzo są koreluje, to są bardzo istotne przeplatania się. No, dostarcza informacji, że niestety nie będzie spokoju, zwłaszcza że jest ten Saturn w Strzelcu. Ja ukułem taką nazwę, że grozi nam druga zimna wojna światowa, zimna wojna, tak podkreślam, że jak gdyby takie zachowania, które będą poddawały testowi, będą obecne. One będą sprawdzały cierpliwość Europejczyków, jak i całego świata. Stany Zjednoczone, też wynika to z ich horoskopu, nie będą tak bierne jak w roku 2014. Będzie większa inicjatywa, jeżeli chodzi o działania, a zwłaszcza działania czy też akcje militarne poza granicami swojego kraju.
No i można też powiedzieć, że widać wyraźnie w horoskopie Baracka Obamy bardziej zdecydowaną niż dotychczas postawę. Więc można powiedzieć, trafił swój na swego, łatwo nie będzie. I na zapleczu tego wszystkiego jeszcze stoją Chiny. Bardzo ciekawa sprawa. Chiny w tym roku mają bardzo silny horoskop. Kilka lat temu, gdy Chiny wybijały się w tej społeczności międzynarodowej, były podobne aspekty. W roku 2015 Chińczykom ta drewniana koza, widać z tego, tak, będzie bardzo pomagać, będzie ich ta pozycja silna. Być może będą Chiny decydowały o rozdaniu kart na arenie międzynarodowej polityki.
Trochę nas pan teraz nastraszył tym mówieniem o tych dosyć silnych i dosyć agresywnych horoskopach. Sprawdzał pan również horoskop dla Polski i dla samego Szczecina, to co nas najbardziej interesuje.
Tak, zacznę może od Polski. W tej chwili Polska ma dobrą passę. Z tego względu, że to jest taka bardzo ważna oś w horoskopie, ona nosi nazwę ascendent. Przez ten ascendent w tej chwili przechodzi Jowisz, czyli w zasadzie czyni koniunkcję. To znaczy znajduje się dokładnie w tym miejscu na tej osi. Żeby to jeszcze przybliżyć, to jest punkt, który w chwili powstania, zawiązania państwowości, gwiazdozbiór, który pojawiał się na wschodzie, określa ascendent. I przez ten punkt właśnie w tej chwili przechodzi Jowisz, dodaje tą ekspansję. Zwróćcie Państwo uwagę, że Donald Tusk, jego, no nazwijmy to awans, tak, wyjście na salony międzynarodowe jest związane także z przejściem Jowisza. Dla sportowców też taka uwaga, wyraźne sukcesy polskich sportowców, zwłaszcza piłka nożna tutaj się zaakcentowała. To jest chyba też troszeczkę pomoc tego Jowisza, no nie umniejszając pracy i starań zawodników. Więc jak gdyby ten Jowisz Polsce pomaga, to trwa do połowy roku. Ten Jowisz później jego wpływ nie będzie słabszy, przy czym nie będzie się już tak rzucał w oczy. To takie dla działań międzynarodowych, dla Polski to jest nasze 5 minut, które powinniśmy mądrze wykorzystać. Wtedy jak gdyby ten Jowisz właśnie, który patronuje rokiem 2015, no z tego rogu obfitości coś nam sypnie. Szczecin z kolei. W horoskop Szczecina, i też zaczniemy od Jowisza, przez część nieba, która odpowiada za współdziałanie, współpracę z gminami ościennymi oraz po drugiej stronie Odry z Niemcami. Bardzo wzmacnia tą współpracę. My tak możemy liczyć na ekspansję. Ostatnie wybory zdecydowały, kto będzie nami rządził, tak? Wybraliśmy włodarzy i też jak gdyby te aspekty dają, te przejścia dają możliwość, szansę ekspansji na tej przestrzeni. Na co Szczecin jako aglomeracja powinien uważać. Myślę, że jest kwestia sfera spraw finansowych, umiejętność gospodarowania budżetem i wykorzystanie każdej dostępnej złotówki w możliwie najlepszy sposób. To są takie bardzo ogólne informacje, jeżeli chodzi o Szczecin.
Czyli powinniśmy się skupić w Szczecinie na finansach i na kontaktach z okolicznymi mniejszymi gminami i z naszymi sąsiadami zza zachodniej granicy.
Tak, jeszcze jest jedna rzecz taka, ponieważ mówimy o horoskopie miasta, który jest stolicą regionu. Więc bierzemy pod uwagę również zachodniopomorskie i ościenne województwa wówczas, tak? Więc to można tak skalować w mniejszej i większej skali. Jak najbardziej jest to szansa dla Szczecina, żeby się otworzyć na świat w sposób jeszcze bardziej ekspansywny niż dotychczas. O ile no, te wszystkie związane z tym możliwości zostaną wykorzystane, to jest sukces dla nas, tak? To jest możliwość rozwoju.
Czyli tak na króciutko podsumowując, to możemy powiedzieć, że w sumie ten 2015 rok będzie i dla Polski, i dla nas szczęśliwy, jeżeli dobrze go wykorzystamy.
Tak, nastraja optymistycznie. Ósemka, Jowisz, no trochę towarzyska koza też tam w kolejce stoi. Dobre tranzyty, czyli właśnie te przejścia dla Polski, dla Szczecina. No i cóż, no chyba może być to lepszy rok niż poprzedni.
I oby taki był, tego i Państwu, i sobie życzymy. Moim Państwa gościem był pan Edward Gardasiewicz, astrolog. Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam na króciutką przerwę, i po której zmieniamy temat, a właściwie będziemy w tych noworocznych tematach dalej.